Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Podcast Biznesu Bez Stresu. 5 października 2020 roku. Odcinek 76. Mylneryki na Dzień Nauczyciela. Mam dwie wiadomości. Dobra jest taka, że w sklepie Biznesu Bez Stresu znów można kupić Mylneryki, ilustrowany katalog błędów, skłonności i złudzeń poznawczych. A jeszcze lepsza jest taka, że z okazji zbliżającego się Dnia Nauczyciela ogłaszam tydzień darmowej dostawy mylneryków. Dlaczego? Ponieważ w grudniu ubiegłego roku dostałem następujący list od uczniów klasy drugiej B jednego z wrocławskich liceów. Siema! Mamy fajną wychowawczynię, inteligentna babka. Na początku października zastanawialiśmy się, jaki jej dać prezent na Dzień Nauczyciela. Ktoś zauważył w sieci mylneryki, więc złożyliśmy się po piątaku i jej kupiliśmy. W życiu byśmy nie pomyśleli, że sprawimy jej taką radość. Każdą lekcję zaczyna od przeczytania mylneryka, a nie od odpytywania z lektur. Warto było. Dzięki i pozdro w imieniu drugiej B. Leszek Szarak. Dostałem też mail od Arka, który zwinął ojcu mylneryki i do dziś mu nie oddał. Do tej pory unikałem książek, jak tylko się da. Po raz pierwszy sam dobrowolnie sięgnąłem po książkę i się nią zafascynowałem. Mylneryki można porównać do pliku zip. W normalnej książce informacje trzeba skompresować, włożyć do głowy i rozpakować, a w mylnerykach tylko rozpakować. I to jest świetne, bo to jest książka do myślenia, a nie do biernego czytania. Na dodatek uczy bardzo potrzebnych rzeczy i jeszcze w zabawny sposób. W sumie to jest taka instrukcja obsługi człowieka. Mylneryki są po prostu rewelacyjne. Zatem jeszcze raz. Z okazji Dnia Nauczyciela ogłaszam tydzień darmowej dostawy mylneryków, począwszy od dziś, od godziny 6:00 do niedzieli 11 października 2020 roku do godziny 23:59. Jeśli zamówisz swoje mylneryki do czwartku, książka na 99% dotrze do Twojego paczkomatu przed Dniem Nauczyciela. Zamówienia złożone w piątek, sobotę i niedzielę zrealizuję w poniedziałek. Jest szansa, że dotrą na czas, ale istnieje też prawdopodobieństwo obsuwy.
Pamiętaj, warto dopieszczać swoich nauczycieli drobnymi upominkami. To procentuje. Mylneryki możesz kupić jeszcze korzystniej w dwupaku z książką Teraz, jak już dziś zmienić jutro. Nie dość, że oszczędzasz 15 zł na dostawie, to jeszcze cena teraz jest niższa o 10 zł. Zapraszam do sklepu Biznesu Bez Stresu, a jeżeli jeszcze się wahasz, koniecznie pobierz bezpłatny e-book e-Mylneryki z fragmentami książki.